Siemanero, w naszych C5 z hydropneumatyką występują siłowniki tylnego zawieszenia, które lubią utleniać się w miejscu styku ze sferą. Siłowniki są aluminiowe, w tym dokładnie miejscu. Utlenia się kołnierz trzymający uszczelkę i uszczelka zostaje wypchnięta i dochodzi do wycieku LDS-u. Znalazłem na AliExpress takie uszczelki metalowo-gumowe. Średnica wewnętrzna 36 mm potrzebna jest. No i zaznaczam, że to jest tylko mój pomysł. Nie testowałem tego rozwiązania, ale wydaje mi się, że no, powinno to działać. Mam pomysł taki, żeby w miejscu normalnej, standardowej uszczelki zamontować taką uszczelkę metalowo-gumową, a tylny siłownik po prostu zeszlifować mu uszkodzony kołnierz, który powinien trzymać tą uszczelkę, tak? Oryginalną. Dzięki takiemu rozwiązaniu nie musimy martwić się, że zabraknie nam siłownika, tego korpusa, tak? Bo zostało opatentowany chyba ten pomysł naprawy, żeby zeszlifować ten kołnierz i od nowa zrobić następny kołnierz, a tutaj po prostu szlifujemy stary uszkodzony kołnierz i tyle. No, proponuję dać jeszcze o-ring. Ja dałem 22 na 2, żeby wycentrować idealnie tą uszczelkę metalową gumową. No i oczywiście smarujemy uszczeleczkę z olejkiem i wkręcamy w siłownik, który oczywiście uprzednio zeszlifowaliśmy mu ten kołnierz, tak, na równiutko. Najlepiej na tokarce. Wydaje mi się, że takie rozwiązanie jest no, tanie, proste w wykonaniu, no i powinno być bezpieczne. Pozbywamy się tego kołnierza i w miejscu oryginalnej uszczelki stosujemy metalowo-gumowe uszczelki. Dziękuję, do widzenia. Pyk, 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 myk, myk, myk.